E, musisz tu być, ponieważ to jest czas, kiedy możesz doświadczyć zupełnie czegoś innego, czegoś nowego i kiedy możesz także rozwinąć swoją wiarę i relację z Jezusem.
Dlatego, że to jest najlepsza forma na to, aby dobrze spędzić wakacje, poznać nowych ludzi, a przy okazji pogłębić swoją wiarę.
Dlaczego musisz tu być? Bo bez ciebie to spotkanie nie będzie takie samo.
Bo bez ciebie to spotkanie nie będzie pełne.
Bo warto.
E, ponieważ jak ciebie nie będzie, to będzie bardzo smutno.
Dlatego, że pewnie czasami trzeba ci takiego Bożego odjazdu.
Musisz tu być, bo bez ciebie będzie nam smutno.
Jeżeli tutaj nie przyjedziesz, to będziesz tego żałował do końca życia.
Bo im nas więcej, to tym lepiej. Spotkanie jest mega fajne i fajnie byłoby, gdyby wszyscy mogli przyjechać na to spotkanie, żeby doświadczyć tej cudownej atmosfery.
Bo bez ciebie będzie tutaj smutno.